Natomiast ta sytuacja tej całkowicie ożywionej, mechanicznie nieistniejącej, a jednocześnie żywej, prawda, dziewczyny, która z nim mieszka, jest strasznie dziwna.
Wydawnictwa Wolno. Z Poznania zaprezentują swoje pozycje, omówią, dlaczego te książki są istotne, jaka literatura ich interesuje, którą Państwu chcą przedstawić. Więc zapraszamy.
Tam, gdzie na mapie najbardziej swojsko, gdzie modry Bałtyk czuwa nad Polską, przed nami mapy, arkusz nieduży, a my jesteśmy w wielkiej podróży. Co było obce, będzie nam znane, bo nauczyciel jest kapitanem.